Witam w kolejnym, miejmy nadzieję, że krótkim filmiku informacyjnym. Dziś mam w zanadrzu tylko jedną, tak jakby powiedzmy ważną informację. Mianowicie zabrałem się za to, co od dawna już chodziło mi po głowie i wychodząc naprzeciw oczekiwaniom niektórych widzów, założyłem konto na Asku. Teraz wszyscy się już w to bawią, no ja również chętnie spróbuję. Idea jest dla mnie całkiem fajna, dlatego pozostaje mi tylko zaprosić jak najwięcej osób oglądających ten film do zabawy. Wszystkie potrzebne linki i ogólnie to, o czym teraz będę mówił, jest ładnie podsumowane w opisie pod filmem, także nie ma obaw, że coś przegapicie. No a teraz, na tą chwilę powiem tylko tyle, że pod adresem, który widzicie na ekranie, ask kropka f m ukośnik mister Stronger dziewięćdziesiąt jeden, można zadawać mi pytania na przeróżne tematy związane z tym kontem i nie tylko. Generalnie, jeśli jesteście ciekawi jakichś rzeczy, albo chcielibyście się dowiedzieć czegoś o mnie, bądź czymś innym, na co mógłbym odpowiedzieć, to walcie śmiało. Charakter tej strony jest bardzo luźny. Większość z was pewnie zresztą no, doskonale wie, jak takie zapytajki <laughs> wyglądają i działają. No to jest, to jest, to jest powszechne, popularne, także dlatego polecam. Już teraz yy, znajdują się tam odpowiedzi, słuchajcie, na dwadzieścia pięć pytań, które ktoś kiedyś pozadawał mi na koncie YouTube, jeszcze przed moim pomysłem na założenie Aska. Więc przejrzyjcie je najpierw, przeczytajcie, bo może pokryją się z tym, co właśnie was ciekawiło. Generalnie y, prośba na przyszłość moja jest taka, żeby przed zadaniem pytania upewnić się, czy ktoś już o podobną rzecz nie pytał, a ja mu na nią nie odpowiedziałem. No i y, zamierzenie jest takie, że to nowe konto to taki mister Stronger od kuchni, więc sprawy związane w stu procentach z tłumaczeniami, yy, z fandomem, no ogólnie wiadomo, pytania o tłumaczenia, o współpracę, dubbingi, et cetera, cokolwiek takiego typowo YouTube'owego, to zadawajcie mi proszę tak jak dotychczas yy, na tym tutaj kanale YouTube w dziale dyskusje albo w YouTube'owych prywatnych yy, wiadomościach. A cała reszta spraw, pytania właśnie jakieś luźne, yy, ciekawostkowe, zapraszam właśnie na Aska, do tego on ma służyć. Dzięki to ułatwi, ułatwi nam bardzo komunikację, bo ludzie wiem, że nie tylko przychodzą, żeby obejrzeć tłumaczenia filmów jakichś innych twórców, tylko też może chcieliby więcej, żeby było więcej autora kanału w samym kanale. Nie wiem, czy, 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 czy to ma sens. No ale dobra. Jakby nie było, informacja o Asku będzie widniała na stałe w zakładce konta informacje. Widzicie na ekranie. No i to tyle w teorii, a jeśli chodzi o praktykę, to żeby uściślić sprawę, to mogę odpowiedzieć teraz na kilka pytań, takich, żeby potem już nie było z nimi problemów. Chodzi mi o to, żeby ich nie powtarzać niezliczoną ilość razy, czy takie sprawy typu Stronger, przetłumaczysz ten film? Stronger, obiecałeś, że coś przetłumaczysz, kiedy to będzie gotowe? No otóż, moi drodzy, dobrze by było, gdybyście w najbliższym czasie uwzględnili y, pewien umiar, jeśli chodzi o nowe filmy. No, ja w dziewięćdziesięciu procentach przypadków zamówienia realizuję w kolejności chronologicznej przesyłania mi linków. A w tej chwili, co szczególnie ważne, mam wciąż kilkadziesiąt, szok, aż kilkadziesiąt niestety, czekających w kolejce filmów podesłanych mi jeszcze między sierpniem a październikiem. No więc niech to uzmysłowi wam trochę, jak bardzo obłożony pracą póki co jestem. No a weźcie też pod uwagę, że wszystko robię dobroczynnie, <laughs> wyłącznie w wolnym czasie, nie biorąc za to ani grosza. No także tak, jeszcze jedna sprawa. Stronger, kiedy Knuckles versus. Applejack? Nie będzie, przykro mi, nie będzie, to jest przykra sprawa, no ale wielokrotnie pisałem już w komentarzach, że nie podejmuję się tłumaczenia tego filmu. Może jakiś inny tłumacz podoła, zapytajcie, nie wiem. Natomiast no nie pytajcie mnie już o niego, nie pojawi się, to pewne. I to wszystko na dziś, to chciałem wam przekazać. Cieszę się, że znów mogłem się do was odezwać. Dziękuję bardzo wszystkim oglądającym za uwagę i wsparcie w postaci lajków, komentarzy, subów, no tego wszystkiego, co robicie. A na zakończenie chciałbym jeszcze zaprosić do subskrybowania również mojego konta na DeviantArcie Silny dziewięćdziesiąt jeden, gdzie w tej chwili nie dzieje się nic, zupełnie nic. Natomiast jeszcze przed nowym rokiem planuję tam triumfalny powrót. Czy to się uda? Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że warto będzie się przekonać. A i to już naprawdę tyle z informacji dnia. Następne filmy niedługo, a ja lecę zrobić coś pożytecznego. Dziękuję za uwagę, zapraszam na Aska jeszcze raz i hej, hej, hej.